Ekspansja zewnętrzna jest konieczna, bo system ten sam nie może istnieć. Może istnieć tylko kosztem świata zewnętrznego, jest rodzajem pasożyta, prawda? Więc jeżeli zabraknie żywiciela, pasożyt musi zacząć się przekształcać.
Tymczasem bowiem zaprowadzony w kraju komunizm wojenny wydał owoce. Całkowity upadek produkcji przemysłowej i rolnej. Ludzie umierają z głodu. Zniszczyliśmy kraj, by rozbić białych, przyznaje Trocki. Aby przetrwać, komuniści muszą dokonać zasadniczej reorientacji swojej polityki.
Так что система начала трансформироваться сразу после ее образования.
Tak więc system zaczyna transformować zaraz po powstaniu.
Она э, к двадцать первому году Ленин уже понял, что их задача не состоялась, не вышла.
W dwudziestym pierwszym roku Lenin już wiedział, że ich zadanie się nie udało, nie wyszło.
Они рассчитывали на мировую революцию, а мировая революция не произошла и не предвидится.
Oni planowali rewolucję światową, a światowa rewolucja ani nie nastąpiła, ani nie nadchodzi. I wtedy on wprowadza bardzo radykalną przemianę.
И тогда он вводит очень радикальную перемену НЭП.
N E P.
Ввели новую экономическую политику.
Wprowadzili nową politykę ekonomiczną.
То есть был военный коммунизм, жрать нечего, все.
No bo był komunizm wojenny, nie było czego żreć i stąd N E P.
Новая экономическая политика. Не было никакой новой экономической.
Nie było żadnej nowej polityki ekonomicznej.
Был обыкновенный старый капитализм.
Był zwykły stary kapitalizm.
Что хочешь, то и делай. Все, новая экономическая политика.
Rób co chcesz i tyle.
Ну какая она новая?
Nowa polityka ekonomiczna.
Не новая она.
Jaka tam ona nowa?
Обыкновенная, что, что вот ты хочешь там кирпичи делай, делай кирпичи продавай.
Nie była nowa, po prostu zwykła. Co chcesz robić? Cegły? Rób cegły i sprzedawaj.
А хочешь ты там черепицу на крышу, делай черепицу.
Chcesz dachówkę wyrabiać?
А ты горшки делай, вот, лепи.
Rób dachówkę. A ty garnki lep, a ty lalki, a ty zapalniczki, a ty zboże uprawiaj.
Вот. А ты кукол делай, а ты зажигалку вот делай, а ты хлеб расти. И сразу все стало.
I od razu wszystko się pojawiło.
Wprowadzono podstawowe elementy rachunku ekonomicznego. Ziemię, którą wcześniej odebrano chłopom, pozostawiono nadal w rękach państwa, ale pozwolono im ją uprawiać. Mało tego, powstały rzeczy tak niewyobrażalne w komunizmie, jak giełda towarowa, banki, kredyty, przedsiębiorstwa z udziałem y, prywatnych ludzi, czy wręcz prywatne przedsiębiorstwa.
Потому что коммунистическим деньгам люди не верили, пришлось золото ввести.
Ponieważ komunistycznym pieniądzom ludzie nie wierzyli, trzeba było złote wprowadzić. Naprawdę był złoty czerwoniec.
Настоящий был золотой червонец.
Były srebrne i złote pieniądze.
Серебряные и золотые деньги.
Zaczęto ściągać kapitał zachodni. Powstawały a to stowarzyszenie rosyjsko-amerykańskie produkujące tekstylia, a to dopuszczono, tam było chyba około sześćdziesiąt procent obcego kapitału w wydobyciu srebra, surowców. W ten sposób przyjeżdżali z zachodu ludzie z maszynami, z technologiami. Oczywiście to wszystko zostawało.
НЭП, улучшение отношений с Западом.
N E P, poprawa stosunków z Zachodem, na jakiś czas wrogość ustaje, walka klasowa przycicha
На время вражда приостанавливается, классовая борьба затихает, <laughs> и, и, и начинается дружба с капиталистами внутри страны и с капиталистами за границей.
i zaczyna się przyjaźń z kapitalistami w kraju i z kapitalistami za granicą. To bardzo radykalny odwrót z punktu widzenia marksizmu.
Это очень радикальный поворот с точки зрения марксизма.
Zasadą jest utrzymanie wpływów, utrzymanie e, wiodącej roli partii. Cała reszta jest kwestią po prostu taktyki. Cała reszta, łącznie ze sprawami ekonomicznymi, zasadą było utrzymanie władzy.
Błędem jest myśleć, że nowa polityka ekonomiczna położyła kres terrorowi. Będziemy jeszcze musieli uciekać się do terroru i do ekonomicznego terroru, instruuje Lenin. Trocki objaśnia, terror może być bardzo skuteczny, szczególnie jeśli jest stosowany wobec reakcyjnej klasy, która nie chce zejść ze sceny.
Skoro siła wojskowa bezpośrednia zawiodła dzięki Polsce, to pozostała przede wszystkim dezinformacja i działania operacyjne, czyli prowokacja, infiltracja.
Cykl od Lenina do Putina, no więc pierwsze części opowiadały właśnie o Rosji sowieckiej czasów tych zbrodniarzy założycieli tego państwa. Część trzecia to jest epoka chruszczowszczyzny, breżniewowszczyzny, lata pięćdziesiąte do siedemdziesiątych. Transformacja moja to jest produkcja całkowicie prywatna, no i w, muszą się zamortyzować jakoś te pierwsze części, żebyśmy mogli zmontować skutecznie te następne, te dwie godziny jeszcze całe filmu, które są potrzebne, żeby nam się opowieść od Lenina do Putina udało doprowadzić.
Drodzy Państwo, jeśli podoba się Wam film Transformacja od Lenina do Putina i chcielibyście obejrzeć kolejne części, prosimy o wsparcie. Więcej informacji na stronie.
w w w kropka a h a h a a a kropka p l. Na takiej stronie będzie można oglądać ten film, tak jak i inne filmy tegoż producenta, Roberta Kaczmarka, FilmOpenGroup.
Lenin w dwudziestym pierwszym roku napisał taki list, takie memorandum do ministra czy komisarza spraw zagranicznych Cziczerina. To jest jakby rodzaj instrukcji, jak prowadzić politykę zagraniczną.
Lenin do komisarza spraw zagranicznych Cziczerina. Doszedłem do przekonania, że tak zwane kulturalne warstwy zachodniej Europy i Ameryki nie są zdolne zorientować się we współczesnej sytuacji i realnym układzie sił. Warstwy te należy uważać za głuchoniemych i odpowiednio z nimi postępować. Trzeba zastosować specjalny manewr. Po pierwsze, ogłosić dla uspokojenia głuchoniemych rozdział fikcyjny naszego rządu od Politbiura i głównie od Kominternu, przedstawiając je jako organizacje niezależne od Związku Sowieckiego. Głuchoniemi uwierzą. Po drugie, wyrazić chęć nawiązania stosunków z kapitalistycznymi państwami na zasadzie niemieszania się do spraw wewnętrznych. Głuchoniemi uwierzą.
Racją istnienia państwa sowieckiego było stałe dezinformowanie Zachodu i własnych obywateli, przy czym pod pojęciem dezinformacji należy tu rozumieć nie pojedyncze kłamstwa, których było mnóstwo w codziennej propagandzie, lecz zaplanowane ogromne akcje dezinformacyjne, operacje typu dezinformacyjno-wywiadowczego.
Jednych się przekupuje i, i dla innych to jest ego, jeszcze nie ze względów ideologicznych, ale chodzi generalnie o to, żeby te zachodnie elity współpracowały z Sowietami.
Z memorandum Lenina dla Cziczerina z roku dwudziestego pierwszego. Mówić prawdę to przesąd burżuazyjny, przeciwnie, cel uświęca kłamstwo. Kapitaliści całego świata, goniąc za zyskami na rynku sowieckim, zamkną oczy na rzeczywistość i przeistoczą się w ten sposób w głuchoniemych ślepców. Sami udzielą kredytów, które posłużą nam do podtrzymania partii komunistycznych w ich krajach oraz, zaopatrując nas w niezbędne materiały, odbudują nasz przemysł wojenny potrzebny nam do przyszłych zwycięskich ataków skierowanych przeciwko naszym dostawcom. Inaczej mówiąc, będą pracować na własne samobójstwo.
I w tych słowach Lenina z dwudziestego pierwszego roku upatruje się jakby genezy mm, sowieckiej strategii, metody dezinformacji.
Lenin umiera w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Tymczasem jego testament polityczny jest pilnie realizowany przez sowieckie służby, które wysyłają tysiące agentów z misją infiltracji i dezintegracji ośrodków antykomunistycznych na Zachodzie.
Now, shortly after the Bolshevik Revolution, nineteen seventeen, the White Russians scattered around throughout the West.
Otóż krótko po rewolucji bolszewickiej w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku białogwardziści rozproszyli się i wycofali na zachód.
Кончилась гражданская война.
Skończyła się wojna domowa i miliony Rosjan emigrowały na zachód.
Миллионы русских ушли на Запад. Это инженеры великие, писатели, поэты.
Inżynierowie, wielcy pisarze, poeci.
Там, ну, ну, это целое поколение умных людей, они ушли.
Całe pokolenie mądrych ludzi, którzy uciekli.
And uh, Lenin uh, had set up the uh, Chekist intelligence service under Dzierżyński.
I Lenin polecił, aby Cze Ka, to jest służby wywiadowcze pod Dzierżyńskim,
It was now called the Chekist, Chekist, or the N K V D, later the K G B.
wtedy to się nazywało Cze Ka, czekiści, potem N K W D i K G B, to wszystko to samo.
It's the same thing, to track them down wherever they are.
Polecił tropić ich wszędzie. I oni to robili.
And they did that. They, they, they traveled the world over killing white Russians that had trying to get away.
Po całym świecie zabijali białych Rosjan, którzy starali się uciec.
But one of the deceptions they arranged was they created a, a false organization called the Trust.
Jednym z podstępów, które zastosowali, było stworzenie fałszywej organizacji zwanej Trust.
Операция «Трест». Операция «Трест», то есть они создают, это тайная полиция, создают фальшивую оппозицию внутри страны.
Operacja Trust. Otóż oni tworzą, tajna policja tworzy fałszywą opozycję wewnątrz kraju.
И сразу же э, на Запад передают, вот тут у нас есть оппозиция, приходите к нам сюда.
I od razu przekazują na Zachód informację, że jest u nas opozycja.
Э, начинаются контакты между вот этой фальшивой оппозицией, которая находится внутри страны, и оппозицией, которая там э, за рубежом.
Przybywajcie do nas. Zaczynają się kontakty pomiędzy tą fałszywą opozycją wewnątrz kraju i opozycją, która była za granicą.
They set up this organization, and then they leaked word out to all of the white Russians there were in Paris, the U S, Scandinavia, England, and they, they, they passed the word out that the Trust was really uh, a cover for an underground.
Zakładali komórki tej organizacji, a potem rozpuszczali informacje pomiędzy białymi Rosjanami w Paryżu, U S A, Skandynawii, Anglii. Rozpuszczali plotkę, że trust, czyli zaufanie, to przykrywka dla podziemia, które istnieje. Działa w Rosji przeciw komunistom, że mają tajną organizację.
In other words, there is anti-communist in Russia, and they've got an organization. And you want to support it, don't you?
I ty też chyba zechcesz ją wspomóc, czyż nie?
You want to come back and, and get in with the Trust.
Zechcesz wrócić i współpracować z zaufaniem.